Serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, ja myślę, że teraz to przekażę Państwu. To będzie to do 18 sierpnia między nami. Stanął marszałek Polski w szeregu dziejowych obrońców wiary. Pod jego dowództwem zwycięski czyn bohaterskiej armii polskiej osiągnął znaczenie Lepanta i Wiednia. Zwycięstwa nad Turkami w roku 1571-1683. Za to należy się Józefowi Piłsudskiemu wieczna wdzięczność nie tylko obywateli polskich, lecz całego chrześcijaństwa. Kardynał August Hlond, prymas Polski, Anno Domini 1935. Pierwszy marszałek Polski Józef Piłsudski na Jasnej Górze 20 października Anno Domini 1921 dziękował Matce Bożej za cud nad Wisłą i wiktorię niemęską. Jasna Góra, 18 sierpnia 2016 roku. Uprzedzam ten fakt. Ta tablica już jest montowana w Jasnej Górze, w kaplicy. Ona będzie 18 odsłonięta. Ale trudno, żeby w tych 10 takich dokumentach nie znalazła się Bochnia. Także proszę to trzymać do 18.